Znajdujemy się w miejscu niezwykłym w Muzeum Książąt Czartoryskich, w sali, która nazywa się Salą Sztuki Czasów Rembrandta. Bowiem towarzyszący nam pejzaż, tak zwany pejzaż z przypowieścią o miłosiernym Samarytaninie, będzie bohaterem naszego dzisiejszego spotkania. Napotykane obrazy są jak otwarte drzwi. Wchodzimy, jeżeli zauważone, natychmiast zaangażują naszą wyobraźnię. To właśnie nazwać można pierwszym wrażeniem, nie tylko samym spostrzeżeniem wzrokowym. Przed nami znajduje się prostokąt wypełniony ciemną, zburzoną tonią oliwkowo-brunatną i szarobłękitnawą, która jak w przekroju agatu wyrzuca na powierzchnię intensywne barwy. Zrazu najsilniej przyciąga wzrok seledynowo-różowa struga w strefie dolnej, biegnąca poziomo aż do lewej krawędzi. Krótsza struga ugrowa rozszerza się prawo ku dołowi. Widzimy brunatny pionowy splot pośrodku, dzielący obraz na dwie części i perłowy reflektor przebijający z lewej mroczną strefę górną, której ciemna szarość ma odcień lapis lazuli. Temat, a nawet realia nie są jeszcze czytelne, ale zanim pojawią się i ułożą w całość drzewa, równina, góra i, po, i postacie, jawi się dynamiczna i różnorodna struktura materii malarskiej. Rozeznawanie pojedynczych przedmiotów następuje stopniowo. Odkrywamy na wężowym splocie pośrodku pień i konary dębu. Zagęszczenie formy, nieczytelne po prawej, jest koniem i jeźdźcem. Z lewej, nad konturem jasnej żyły barwnej, ostro rysują się miniaturowe białe konie i kolasa. Poniżej most malowany grubą warstwą farby z dwiema strugami białej wody wypływającej z ciemnych otworów. Te elementy wyrastają z gęstej materii barwnej, jak dźwięki poszczególnych instrumentów i krótkie motywy polifonicznej muzyki. Ten opis, tak poetycki i pełen wrażliwości, wrażeniowy, który ma być notacją pierwszego wrażenia w kontakcie z obrazem, a który wyszedł spod pióra monografisty obrazu, doktora Marka Rostworowskiego, jest dla nas w jakiś sposób wskazówką i zarazem sugeruje to, o czym będzie dzisiaj mowa. Bo chociaż mowa będzie o przypowieści, o lekcji miłosierdzia, jaką, jaka tutaj jest tematem obrazu, to w gruncie rzeczy bohaterem pozostaje samo dzieło malarskie.
Pejzaży Rembrandta jest niewiele. W jego bujnej karierze malarskiej znalazło się dziś maksimum dziewięć, z całą pewnością siedem przypisanych malarzowi. Natomiast jeszcze w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym szóstym za jego życia w Amsterdamie w jednym z antykwariatów czy też domów trudniących się sprzedażą obrazów znajdowało się aż dwanaście pejzaży malowanych przez Rembrandta. Wiemy, że nieco wcześniej jeden z nich w roku tysiąc sześćset czterdziestym czwartym notowany był w prywatnej kolekcji w Amsterdamie. Co stało się z tymi obrazami? Rodzi pytanie także o to, czemu one służyły, kto był ich właścicielem, kto cieszył się ich posiadaniem, z jaką intencją powstawały. Takie pytania również badacze sobie w tej chwili zadają. Przypomnijmy podstawowe wiadomości o autorze. Urodzony w roku tysiąc sześćset szóstym w Lejdzie, zmarł w tysiąc sześćset sześćdziesiątym dziewiątym w Amsterdamie, a jego życie jest pełne dramatycznych zwrotów, wielkiego powodzenia i krańcowego zapomnienia i braku powodzenia. Także ostatnie lata upłynęły właściwie w nędzy. Życiorys człowieka pochwalanego, zatrudnianego, chwalonego, a potem oskarżonego o nieobyczajność, malarza dziwnych obrazów, którego problemy zawodowe od pewnego czasu znaczyły również tradycje, tragedie rodzinne. Śmierć żony, śmierć syna, śmierć jego wieloletniej służącej opiekunki, konkubiny, bo o konkubinat oskarżono go, marginalizując miejsce artysty w społeczności Amsterdamu w latach sześćdziesiątych siedemnastego wieku. Ale poza tym studia malarskie odbyte u Lastmana, współpraca z Lievensem, znanym malarzem epoki, warsztat, okres powodzenia, majętności. Karierę życiową i losy Rembrandta znaczą jego autoportrety. Od pewnych siebie, uśmiechniętych wyrazów, widoków twarzy artysty przechodzimy do y, właściwie dramatycznych, monochromatycznych widoków pomarszczonej twarzy zrezygnowanego starca. Droga życiowa, droga artystyczna.
Aż łatwo byłoby pokusić się o poszukiwanie jakiejś dramatycznej linii rozwoju w twórczości artysty. Ale byłoby to uproszczenie, ponieważ, a świadczą o tym doskonale pejzaże, w sztuce dojrzewanie przebiega zupełnie inaczej. Wśród znanych pejzaży Rembrandta usiłowano znajdować jakieś drogi rozwoju. Mówiono najpierw o pejzażach alegorycznych, pejzażach realistycznych i wreszcie klasycznych, które operowały elementami fantastycznymi. Pejzaż z wiatrakiem wyniesionym na wysokie, wysokie wzniesienie, który znajduje się w Waszyngtonie, byłby jednym z takich pejzaży fantastycznych, odrealnionych, nawet kojarzących się niektórym z obrazami wybitnego malarza, klasycz-, klasycysty Poussina. Tymczasem uznany za późny i zaliczany do klasycznych, obraz przechowywany w Kassel w nowych badaniach jawi się jako obraz wczesny. I przedatowanie pejzaży rembrandtowskich od razu burzy tę całą hierarchię i teorię rozwoju artysty, której uwieńczeniem miałyby być formy fantastyczne, klasycyzujące, idealne, pejzaż idealny. Krakowski krajobraz z miłosiernym Samarytaninem, który znajduje się w Muzeum Książąt Czartoryskich od pierwszej ćwierci dziewiętnastego wieku, a przywieziony został z Francji przez malarza rodziny, rodziny książęcej Jana Piotra Norblina. Później był w rękach uczennicy Norblina Anetki Tyszkiewiczów-Potockiej. Wreszcie został ofiarowany przez nią księciu Adamowi Jerzemu Czartoryskiemu. W roku tysiąc osiemset dwudziestym ósmym został zanotowany w pierwszym drukowanym katalogu Domu Gotyckiego, tak zwanym Poczcie Pamiątek, jako widok burzy. Świadczy to o tym, że tym, co zauważano przede wszystkim w tym obrazie, niewielkich rozmiarów, przeznaczonym do kameralnego oglądania, namalowanym na desce, co jest istotne, niezwykle fakturowym obrazem i niezwykle wykorzystującym efekty światłocieniowe. Ten obraz właściwie urzekał wizją przyrody i jakby ona była głównym tematem. Tymczasem, jeżeli lepiej przyjrzymy się obrazowi, zobaczymy właściwie w prawym narożniku, w partii cienia, przy drodze słabo rysujące się sylwetki konia, jeźdźca, jeźdźca, którym jest na wpół nagi, przerzucony przez grzbiet zwierzęcia człowiek. Właściwie nie ma wątpliwości, że ten widok burzy opowiada jednocześnie Łukaszową przypowieść o, cytowaną przez Łukasza w rozdziale piętnastym, przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. Tak więc ten obraz został w konsekwencji nazwany już przez kolejnych monografistów i pod takim tytułem em, znany jest do dzisiaj. Opis dokonany przez Marka Rostworowskiego jest rzeczywiście opisem szalenie y, głębokim, sięgającym y, jakby y, w głąb struktury budowy tego obrazu. Jest jego rozłożeniem na elementy malarskie. Jest to bowiem rzeczywiście bardzo bogaty pod względem malarskim obraz. Partie cienia i światła są uzależnione od tego, co dzieje się na niebie, ponieważ ten wycinek świata jest rzeczywiście poddany władaniu praw przyrody. Oprócz tytułowego Samarytanina są tu jednak inne postaci i warto zwrócić na nie uwagę, jeżeli usiłujemy interpretować znaczenie obrazu, jego znaczenie alegoryczne. Jest tutaj para ludzi, którzy polują na ptaki. Gdy poruszamy się drogą w głąb malowidła, mijamy ofiarę i napadniętego przez zbójców człowieka, którego właśnie ratuje z opresji ów tytułowy Samarytanin. I po lewej stronie spostrzegamy dwie postaci, mężczyznę i chłopca, którzy zakładają sidła, no trudnią się polowaniem na ptaki. Niektórzy uważają, że to zastawianie sideł ma jakieś znaczenie głębsze, teologiczne, motyw polowania, usidlania jest tu być może znaczący.
Po prawej stronie, bardziej jeszcze w głębi, schroniła się przed deszczem para ludzi. Dla niektórych kochanków, dla niektórych starszych ludzi, którzy wyraźnie usiłują przeczekać nawałnicę skuleni, zajęci wyłącznie sobą. Drogą tą przejechała również kareta, przeszli kapłan, lewita, ci, którzy w myśl przypowieści biblijnej nie zwrócili uwagi na cierpiącego, potrzebującego pomocy człowieka. Ale to nie są jedyne postaci, które tutaj w tym krajobrazie się znalazły. W tej plamie świetlistej jest bardzo wiele drobnych motywów, drobnych postaci, figurek trudniących się różnymi zajęciami. Gdy wpatrujemy się bliżej w ten obraz, dostrzegamy je, niewidoczne dla oka, ale jednak są. Pokazują one w jakiś sposób osamotnienie tego cierpiącego, poszkodowanego człowieka wobec otaczającego go świata, obojętność świata ludzi na to, co dzieje się tuż obok, czego zdają się nie zauważać. Można powiedzieć, że zauważa to jakaś wyższa siła, ponieważ siły przyrody współgrają z klimatem i przesłaniem obrazu i nie jest nadużyciem taka właśnie interpretacja pejzażu Rembrandta. Niektórzy uważają, że jest to temat tak głęboko religijny, że w pewnym sensie panteistyczny. Można go uznać bowiem za wyraz stoickiego panteizmu, przemijalność ludzkich spraw wobec świata, świata przyrody, która jest tą jedyną prawdziwą siłą sprawczą i która właściwie opowiada nam tutaj o tym biblijnym wydarzeniu. Może to być takie, powiedziałabym, trochę pesymistyczne przesłanie. Ale może też być ilustracja trochę innych, innych prawd i wartości, mianowicie sugerująca, że wielkie rzeczy tak naprawdę dzieją się w ukryciu, że ten ukryty wątek miłosiernego Samarytanina pomagającego rannemu, który wydobywa, że tak powiem, jego, jego znaczenie wydobywa dopiero ten fakt, kiedy uświadomimy sobie, jak Jak on jest niezauważalny, jak, jak wiele osób ominęło go, nie, nie zwróciło na niego uwagi, jest właśnie ilustracją tego, tego ewangelicznego sensu, tego, co dokonuje się w ukryciu. Działalność, obecność miłosiernego Samarytanina nadaje jakby sens tej całej drodze, lasowi, polom, burzy. A jednocześnie jest to obraz fenomenalny, zupełnie malarski obraz sił przyrody. Być może zresztą jest jeszcze jakaś inna interpretacja, która wyjaśnia to wykorzystanie pejzażu do opowiedzenia tak ważnych, podstawowych, podstawowych treści. Pamiętajmy, że Rembrandt był protestantem i także i na ten obraz musimy popatrzeć, nie możemy patrzeć w pryzmacie religii katolickiej. Czas, kiedy ten obraz powstawał, już nie był okresem sporów teologicznych i dlatego nie jest trafne poszukiwanie w nim dysputy teologicznej. Niemniej jednak trzeba zwrócić uwagę, że pojawia się tutaj w postaci tej natury jakiś czynnik ponadludzki, irracjonalny. Ta burza, która kłębi się, przychodzi, odchodzi, nawraca z tym jasnym prześwitem światła, słońca, może być w jakiś sposób utożsamiona czy rozumiana jako obraz łaski, tej, która według protestantów, ta sola gratia, czysta łaska i tylko łaska, była warunkiem zbawienia. A więc jeżeli coś tutaj jest teologicznego, to raczej należałoby widzieć takie przesłanie, że bez względu na to, jakie są uczynki ludzi, złe czy dobre, to i tak ich ostateczne wyzwolenie i zbawienie następuje dzięki łasce, która tutaj objawia się w tym właśnie, w tym właśnie świetle. Można szukać tutaj jeszcze i innych symboli, robiono to z lepszym lub gorszym skutkiem. Zwróćmy uwagę na to, że na pierwszym planie znajdują się dęby, rosłe, ogromne drzewa, które są bardzo szczególnymi drzewami, a mianowicie mówi się przecież o tym, że jest się silnym jak dąb. Jest, są to drzewa, które stają się jakimś synonimem mocy.
W chrześcijaństwie, ale przecież to nie jest tylko święte drzewo chrześcijan, prawda? One mają znaczenie także i w mitologiach pogańskich. Dąb stał się oznaką fortitudo, męstwa, a więc te dęby może tutaj też nie są w jakiś sposób przypadkowe. Są to dwa drzewa, na to też zwracano uwagę i, i są to drzewa, które splecione są koronami, ale jedno tylko z nich jest żywe, tylko jedno ma liście, drugie jest właściwie zamierającym, martwym pniem. Próbowano zatem poszukiwać tutaj aluzji do Ewangelii i Nowego Testamentu, który wyrastając z tradycji starotestamentowej jednak owocuje w inny sposób i staje się tym drzewem młodym, a Stary Testament jest tym, który obu, które obumiera. Możliwe, że tak można na to patrzeć. Ale tej przyrody, która także i przemija, jest tutaj więcej. Na pierwszym planie jest grupa gałęzi, właściwie konarów, które już i, i pni niezwiązanych z żywym, rosnącym drzewem, które malowane są tak grubo, nakładana jest farba tak grubo, że właściwie robi wrażenie, jakby było malowane trzonkiem pędzla szpachlą, jakby miało efekt wypukły, trójwymiarowy, plastyczny. To jest to, co jest najbardziej, najbardziej zbliżone do oczu widza i tutaj pozwolę sobie zwrócić uwagę na swego rodzaju iluzjonizm tego przedstawienia. Ten pierwszy plan jest tak bliski nam, tak ku nam zwrócony. Droga, która wybiega, czy też na którą wchodzimy, stając przy krawędzi obrazu, staje się w jakiś sposób naszą drogą. Wydaje się, że krok, a wejdziemy w przestrzeń obrazu, będziemy jednym z uczestników tego wydarzenia, jednym z tych świadków na drodze. O tym, że tutaj są pewne skłonności do aktualizacji, świadczyć może fakt, że opowieść o Samarytaninie ratującym bliźniego jest, opowieść starotestamentowa jest włożona w krajobraz i w świat siedemnastowiecznej Holandii. Jest aktualizowana do czasów malarza, bo i kolasa zaprzężona w białe konie i kostiumy osób, które uczestniczą w tej scenie i wreszcie sylwetki wiatraków, które rysują się gdzieś tam w, przy widnokręgu. To wszystko sugeruje, że ta historia, która wydarzyła się kiedyś, opowiedziana jako przypowieść przez Jezusa Chrystusa, powtórzona jest, ulokowana jest w siedemnastowiecznej Holandii. Cóż więc stoi na przeszkodzie, aby stała się i dla nas pytaniem, gdzie my jesteśmy na tej drodze, na której w tak sugestywny sposób ustawia nas Rembrandt. Obraz jest jak otwarte drzwi. Otwarliśmy te drzwi i z całym dobrem inwentarza, że tak powiem, wchodzimy do wnętrza. Dla historii sztuki pewien odwieczny problem polega na tym, jak interpretować dzieła malarstwa i rzeźby tak, aby zostać w jakiś sposób wiernym przesłaniu, które towarzyszyło ich powstaniu. To nie zawsze jest możliwe. Wypada nam się zgodzić, że w tym świecie nigdy nie będziemy uczestnikami, zawsze będziemy tylko obserwatorami. I to, co nam wydaje się poruszającym dokumentem wewnętrznych przeżyć artysty, w tym wypadku Rembrandta, być może takim nie było. Być może jest wypadkową umowy z klientem, erudytą i malarzem, który miał wymalować obraz gabinetowy w modnym ówczesnej, modnej ówcześnie konwencji pejzażu. Nie znano wówczas pojęcia obrazu, który jest odzwierciedleniem duszy, jakiegoś wewnętrznego życia artysty. Artysta był ciągle jeszcze rzemieślnikiem umiejącym wykonywać swój fach. To, że obdarzony iskrą geniuszu był kimś innym, to już zupełnie inna historia. Może dlatego, dlatego właśnie pejzaże Rembrandta tak silnie przykuwają naszą uwagę, że poszukujemy w nich ciągle tego drugiego dna. Ale to wcale nie jest, ich nie umniejsza i to wcale nie jest y, jakieś kalectwo naszej, naszej interpretacji, ponieważ na tym właśnie polega wieczne życie wielkiej sztuki. A poza tym nie możemy zaprzeczyć, że pejzaż z miłosiernym Samarytaninem jest właśnie taki, jaki jest. Że jest w fenomenalny sposób namalowanym malarskimi środkami obrazem wycinku świata, nad którym rozpętała się burza i w którym dzieje się dramatyczne, dzieją się dramatyczne wydarzenia. Ludzkie losy splecione są z losami przyrody, ręką malarza i jego talentem w sposób niezwykle sugestywny.
Et secundum multitudinem miserationum
Ten obraz mówi także o pewnej bardzo ważnej wolności, jaką jest wolność wyboru, która kieruje postępowaniem człowieka. Tutaj nie ma żadnego fatum. Nikt nie zmusza tych ludzi, którzy odeszli, do opieki nad rannym. To, że zjawia się człowiek, będący zresztą jego wrogiem i udziela pomocy, jest jego wyborem. Ten wybór, co więcej, nie jest wyborem pod sankcją religijną, sankcją grzechu, jakiegoś pragnienia dobrego uczynku. Jest to po prostu czyn, który się świadczy, który się wybiera. Tą drogą ten człowiek podążył, podczas kiedy jego poprzednicy podążyli inną. Ale bez względu na to, jakich ludzie dokonują wyborów, one nie są ostateczne. I można być pewnym, że Rembrandt głęboko wierzył, że nad tym całym światem, z jego dobrymi i złymi wyborami, nad każdym z tych ludzi, jak i nad każdym z nas, istnieje ta właśnie łaska, to właśnie światło przemijającej burzy, które zwiastuje w pewnym sensie ratunek, zbawienie, dobro, którego istnienie wystarczy po to, aby człowiek no, w tym wypadku w wymiarze religijnym osiągnął zbawienie, ale w wymiarze ludzkim został w jakiś sposób uratowany.
Et secundum multitudinem miserationum tuarum, dele iniquitatem meam. Amplius lava me ab iniquitate mea et a peccato